A teraz poprosimy pana przewodniczącego kapituły o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, laureaci statuetki, pozwólcie, że w imieniu kapituły złożę Wam, laureatom, gratulacje Waszych osiągnięć, a władzom miejskim chciałbym pogratulować wspaniałego pomysłu. Ze mną w kapitule jest pan prezes Jan Bajno. dwadzieścia dwa lata temu, jak spotkaliśmy się tutaj w Ząbkach troszkę i zaczynaliśmy biznes, pan prezes Bajno troszkę wcześniej ode mnie, to było inne miasto, inne czasy. I muszę Państwu powiedzieć, że to, co y, można z perspektywy tych dwudziestu dwóch lat powiedzieć, to Ząbki stoją małą i średnią przedsiębiorczością. Ale nie tylko Ząbki stoją małą i średnią przedsiębiorczością. Również nasz kraj stoi małą i średnią przedsiębiorczością, bo właśnie przedsiębiorcy w tych naszych krajowych firmach wytwarzają prawie połowę P K B, zatrudniają sześćdziesiąt procent wszystkich ogółu zatrudnionych. Jest to naprawdę potężna siła i możemy być dumni, każdy z Państwa może być dumni, dumny z tego, że właśnie my stanowimy dzisiaj gro polskiej gospodarki i to takie gro aktywne, gro bardzo dynamiczne, kreatywne. Jest pewien problem, który ja obserwuję, że dzisiaj w biznesie brakuje młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy chcieliby być dzisiaj przedsiębiorcami, chcieliby być pracodawcami. Odnoszę takie wrażenie, że dużo bardziej trendy jest pracować dzisiaj w wielkiej korporacji, ale nawet pójść do pracy gdzieś w urzędzie. I wydaje mi się, że bardzo ważne dla przyszłości właśnie naszych firm, małych i średnich, jest to, aby na każdym poziomie włożyć troszkę więcej pracy w pozyskanie i w przekonanie młodego pokolenia, aby miało odwagę podejmować działalność gospodarczą, włączać się w firmy rodziców i zakładać własne firmy. Jeszcze raz gratuluję wyróżnionym, dziękuję władzom miasta za zorganizowanie tej uroczystości i mam nadzieję, że będzie to kontynuowane, bo jest to piękna idea. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu przewodniczącemu. Proszę państwa, a za chwilę przed nami słynna kanapa Forbesa. Proszę państwa, tematem dzisiejszej dyskusji na kanapie Forbesa są perspektywy rozwoju małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce, a w innych krajach Unii Europejskiej, na przykładzie Chorwacji. Na kanapę Forbesa zapraszam zatem Jego Ekscelencję Ambasadora Nadzwyczajnego Republiki Chorwacji, pana Iwana Del Vecchio, Oraz panią prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego profesor Elżbietę Mączyńską-Ziemacką. Rozmowę poprowadzi zastępca redaktora naczelnego Forbesa, pan Jacek Pochłopień.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś, proszę Państwa, bardzo niezwykłe spotkanie. Mamy przyjemność gościć na kanapie Forbesa dwie bardzo wybitne postaci, co da nam znakomitą okazję do dyskusji o tym, co jest bardzo blisko nas, o problemach dotyczących polskiej przedsiębiorczości, ale skorzystamy też, zapytamy, dowiemy się, jakie są doświadczenia Chorwacji. Zatem pytanie o przedsiębiorczość. Pani profesor, czy Unia, wejście do Unii Europejskiej pchnęło nas we właściwym kierunku? Kiedy ja o tym myślę przez pryzmat firm, mam takie trzy pierwsze skojarzenia. Po pierwsze oczywiście otwartość na Zachód. Pytanie, czy gdzieś nie zgubiliśmy Wschodu i Azji. Po drugie, szybkie tempo budowy infrastruktury. Pytanie, czy nie płacimy za to pewnymi turbulencjami w branży budowlanej. No i wreszcie fundusze pomocowe, które napływają, programują w pewien sposób rozwój polskich przedsiębiorstw. To są oczywiście moje skojarzenia. Pani profesor, pytanie przez pryzmat przedsiębiorstw. W jakim kierunku pchnęło nas wejście do Unii? Czy jest to kierunek właściwy?
Proszę Państwa, jeżeli my patrzymy na Polskę poprzez pryzmat, czy warto było wstępować do Unii, czy nie, to moim zdaniem odpowiedź jest właściwie jednoznaczna, że warto. Dlatego, że stajemy się przez to silniejszym organizmem, bo członkiem dużego organizmu. I w związku z tym mamy z tego tytułu określone przywileje, ale niestety i określone obowiązki. Ekonomia to nie western, tylko w westernie jest biało lub czarno, białe lub czarne charaktery, a w każdej, w każdym przedsięwzięciu gospodarczym są i plusy, i minusy. Pan zadał pytanie, czy, czy na przykład wchodząc do Unii nie zapatrzyliśmy się zanadto na Zachód, a nie za, zaniedbaliśmy Wschodu, czyli a, rynków azjatyckich, rosyjskich i tak dalej. No, ja bym powiedziała w ten sposób. O to można mieć generalnie trochę pretensji w ogóle do całej Unii. U-, uważam, że właśnie Unia nieco dryfowała w tym swoim, w tych swoich programach polityki zagranicznej i nieco zaniedbała właśnie te inne kierunki Unia jako całość, właśnie azjatyckie, właśnie chociażby Afryka, gdzie Chiny inwestują, Rosja inwestuje. W związku z tym można powiedzieć, że rzeczywiście pora w związku z faktem, że coraz trudniej jest sprzedawać produkty, Produkcja napotyka na silne bariery popytu z różnych przyczyn, zwłaszcza w okresie kryzysu. Wobec tego poszukiwanie rynków jest właściwie obowiązkiem nie tylko Unii Europejskiej, nie tylko każdego z tych z krajów tej Unii, ale właściwie każdego przedsiębiorcy poszukiwanie nowych rynków. I tutaj y, myślę, że ciągle w Polsce mamy syndrom analfabetyzmu cyfrowego. Przepraszam, że tak mówię, ale jeżeli popatrzymy na to, co się dzieje w świecie, to mamy do czynienia z tak zwaną trzecią rewolucją przemysłową, ale, albo tak zwaną rewolucją cyfrową, jak to woli, mówimy gospodarka oparta na wiedzy, ale my na wielu szczeblach gospodarki ciągle tej, tego dorobku tej rewolucji nie wykorzystujemy, bo gdyby tak było, to już by dawno był podpis elektroniczny. Gdyby tak było, nie musielibyśmy, mniej byśmy mogli, musieli stać w korkach jeżdżąc do urzędów po te pieczątki, o których tu pan powiedział, i w dodatku po pieczątki, które, za które się płaci. I, i niestety tutaj Polska moim zdaniem nie wykorzystała wszystkich szans. Jeżeli chodzi o tę infrastrukturę, o którą pa, pan pyta, czy że to doprowadziło do określonych turbulencji, ale to nie można tego przypisywać w żadnym przypadku, że to jest wina Unii Europejskiej. No po prostu jeżeli otrzymujemy jakieś fundusze, to naszą sprawą jest odpowiednio racjonalnie je wykorzystywać, więc powstaje problem naszego systemu prawnego, systemu przetargów. Niestety yy, mogę, nie da się samych dobrych słów o polskim systemie prawnym powiedzieć, a nawet mogę powiedzieć, że mam wielok-, no bardzo często odczucie, że w Polsce gnije system stanowienia i egzekwowania prawa.
Bardzo łagodnie pani powiedziała, że nie da się tych samych dobrych słów powiedzieć.
I Ale ja chciałam jeszcze tylko dodać, bo powinnam od tego zacząć. Ja chciałam bardzo pogratulować wszystkim tym, tym przedsiębiorcom, którzy dzisiaj zostali tu odznaczeni. Uważam, że tego typu inicjatywy są nie do przecenienia i pomyślałam sobie, że ci nieobecni to pewnie dlatego są nieobecni, że akurat mają pilne zamówienia. I tego wszystkim życzę, żeby nie byli nieobecni na różnych uroczystościach, nawet najważniejszych, jeśli przyczyną tej nieobecności jest klient, bo klient jest królem w dzisiejszych czasach i w związku z tym kontakt z klientem usprawiedliwia wszystko. Więc gratuluję wszystkim i tym bardziej podziwiam małych i średnich przedsiębiorców, że mogą w tych trudnych czasach, w tych dysfunkcjach prawa, jakie występują w Polsce, funkcjonować. Pan przewodniczący kapituły powiedział, że jak ważne są te małe i średnie przedsiębiorstwa. Ja bym dodała tu mikroprzedsiębiorstwa też, które zatrudniają do, do dziewięciu osób włącznie, ale jest ich milion siedemset, milion osiemset, to zależy w jakim punkcie, w jakim czasie. I wyobraźmy sobie, gdyby każdy z tych przedsiębiorców mikro zatrudnił jedną osobę, to mamy milion osiemset miejsc pracy. I dlatego nie do przecenienia jest właśnie dbałość władz samorządowych i, i w ogóle polityki gospodarczej o to, żeby właśnie były sprzyjające warunki ku temu, żeby przedsiębiorcy decydowali się po pierwsze prowadzić swoją działalność, po drugie tworzyć właśnie nowe miejsca pracy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz popatrzmy na Chorwację. Panie ambasadorze, pytanie, z jakimi nadziejami, z jakimi obawami integrujecie się z Unią Europejską?
Po pierwsze, dobry wieczór. Chciałbym tylko powiedzieć, że czuję się bardzo, bardzo wygodnie tutaj z wami. Szczególnie na początku pomyślałem, że jestem gdzieś tam u Hollywoodu. Tyle pięknych, młodych, utalentowanych ludzi i to było naprawdę świetnie. I do, do, do tego razu chciałbym dołączyć się do tego, co mówi pan przewodniczący Wysokiej Kapituły. Dokładnie on je określił całą filozofię, filozofię życia przedsiębiorców. We Chorwacji, bo mówimy tak, teraz jesteśmy przed wejściem, myślę, że to jest już rzecz gotowa, skończona, nie było nam łatwo. Oczekujemy, już otrzymaliśmy dużo, dużo tego przez proces negocy-, negocjacji, bo już synchronizowaliśmy, harmonizowaliśmy prawa zachodnio-demokrackie Europy i to nam bardzo pomogło, żeby z tym reformami szybko, szybciej zrobili ten postęp. Kiedy mówimy o przedsiębiorczości w Chorwacji i szczególnie małym i średnim przedsiębiorstwu, ja myślę, że ono nie jest tak dobre rozwinięte jak tutaj w Polsce, bo mam, mam wiedzę o tym, co się tu dzieje i współpracuję z, z, agenc-, z agencją P A R P, z panem przewodniczącym, prezesem tej agencji, Bo-, Bożaną, nie wiem na, na, na nazwisko. Już odwiedziła trzy cztery razy Chorwację, nasi e, fachowcy byli tutaj. Ja myślę, że przyszłość i chorwackiego biznesu, i polskiego biznesu dokładnie jest małe i średnie przedsiębiorstwo, bo to jest najładniejszy i najłatwiejszy pół, e, droga do e, budowania swojego własnego know-how. Tylko już dwa, dwa, dwa zdania. Myślę, że Polska poradziła świetnie sobie z ostatnich może dziesięć piętnaście lat, ale przez, przez wykorzystanie Unii Europejskiej, Funduszu Unii Europejskiej, przez przyciąganie Inwestycje zagraniczne. Ale tym razem myślę, że jest moment, żeby zmienić tu filozofię przez inwestycje zagraniczne. Dokładnie my importujemy obcokrajow-, obcokrajowcy know-how. Teraz ja myślę, że Polska też i zaczęło się to działać, musi promować, musi produkować, musi eksportować polski know-how. I myślę, że tu agencja P A R P daje dobrze sobie radę, bo jestem, wiem, o co chodzi, jakie programy są przygotowane i myślę, że to doświadczenie też my Chorwacji będziemy wykorzystać w przyszłości.
Dziękujemy za bardzo ciekawą dyskusję. I tak, proszę Państwa, powoli dobiegliśmy do końca naszego dzisiejszego spotkania. W imieniu organizatorów gorąco dziękujemy przedstawicielom firm oraz wszystkim, którzy przybyli na nasze dzisiejsze spotkanie. No, a my jesteśmy przekonani, że kanapa Forbesa weszła już na stałe do kalendarzy Państwa i spotkamy się tutaj za rok podczas trzeciej edycji. Miło mi w imieniu organizatorów zaprosić Państwa na poczęstunek ufundowany przez restaurację na Skrajnej, cukiernię Orchidea Agnieszki Gmitrzuk oraz firmę AproTrade Akademia Kawy Tomasza Obracaja. Dobranoc Państwu.